Cześć, witajcie, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Dema, to jest chyba piąty odcinek z naszej serii Zagrajmy w Demon's Souls i zgodnie z obietnicą i z zapowiedzią na samym początku tego odcinka rozdysponuję e, wszystkie moje dusze i zakupię sobie troszeczkę wyższe statystyki u Maiden in Black.
Thou seekest soul out, then touch.
Dobra, dobra, przestań gadać. Mm, I teraz tak, co by sobie tutaj dać?
Soul of the mind, key to life's ether.
Może dam sobie jeden punkcik tak tylko dla uznania Vitality.
Soul of the lost, drawn from its vessel.
Czy to mi nie jest w ogóle potrzebne? Dobra, może jeden raz chociaż damy sobie.
Let strength be granted.
Co mi tam? O, i nic więcej nie dam sobie. Super, ale rozdysponowałem te statystyki. No tak, zaszalałem. E, <laughs> dobra, czekajcie, mam trochę tych duszy jednak, to sobie skonsumuję. Ostatnio dla przypomnienia pokonaliśmy Tower Knighta. Jeśli nie widzieliście ostatniego odcinka, to odsyłam do poprzedniego, zapraszam. Zawsze w lewym i górnym rogu, lewym górnym rogu i prawym górnym rogu macie adnotację. W lewym górnym rogu macie do poprzedniego materiału, w prawym górnym rogu do następnego, jeśli już taki istnieje, więc tak dla przypomnienia macie takie adnotacje.
Thou seekest so then touch. Soul of the mind, key to life's ether.
One ułatwiają mi się poruszanie się między odcinkami, są takie malutkie, więc też nie przeszkadzają.
Soul of the lost, drawn from its vessel.
Dobra, teraz nie będę dawać w inteligencję na razie przynajmniej, bo mam te cztery czary, które chciałem mieć i więcej nie potrzebuję.
Let strength be granted so the world might be mended.
Będę sobie teraz trochę w Magica jechał. Chcę trochę więcej...
So the world might be mended.
Chcę trochę mieć większy Magic Power.
Art thou done?
Tak, wszystko zrobiłem, dzięki bardzo. Eee, czy ja mam w ogóle ustawione wszystkie czary? No jasne, że nie, zapomniałem sobie ustawić je. Przecież wykupiłem sobie slot ostatnio, ale nie ustawiłem czaru. No ja jestem geniuszem. A, tu jest jeszcze ta od Umbasy, nie?
Oh my. Has God abandoned us for failing to show proper respect to King Arad?
To jest Umbasa tak jak w Dark Souls jest Praise the Sun.
Oh, Mombasa.
Umbasa. Umbasa Praise the Sun to you. O, dobra, co my tutaj mamy? Ten gość nas uczy cudów, co tam mnie nie interesują, a ty jesteś tym uczniem, nie?
I have sinned. I swore allegiance to Saint Urbain, but was of no use to him.
Patrz, nawet gestykuluje. Trochę.
And now I have run away and abandoned his honourableness.
No dobra, coś jeszcze mi powiesz? Mam cię ukarać?
Oh Lord, punish me.
<laughs> Nie, dobra. Eee, czyli co, on miał dwóch uczniów, tak? Ten Sage Arbin. Tu jest jeszcze w ogóle Ostrawa, trochę się zapełni ten Nexus, no powiedzcie, kurde. Coraz więcej tutaj <laughs> ludzi jest za naszą sprawą. Eee, tak, chcę się nauczyć Soul Arrow.
Are you begging for a magic lesson?
Nie masz jakichś większych tych czarów, nie? Nie, to masz takie podstawy. Elementarne czary to mnie nie interesują kompletnie.
I'm not done yet.
Dobra, w takim razie tak. Czy mi trawy wystarczy na tą wyprawę do kopalni? Obawiam się, że... Nie, dobra, mam Half Moon Grassów trochę. Bo słuchajcie, teraz pójdziemy sobie do kopalni, do Stonefang Tunnel, yy, pokonać yy, wielkiego pancernego pająka. Brzmi zachęcająco? A jak, a jak żeby inaczej? Yy, dobra, więc tak, yy, ustawię sobie tutaj tylko jeszcze może Old Spice, jakbym potrzebował na przykład na bossa.
To będę miał do użycia pod ręką w razie czego. No i lecimy do drugiego Archstone'a. Ten pierwszy na razie zostawiamy w spokoju, do niego jeszcze sobie wrócimy. Tam nam zostało jeszcze do pokonania dwóch bossów, mianowicie Penetrator, czyli yy, dwumetrowy, bardzo szybki i niebezpieczny rycerz. Jak mówiłem, to jest jeden z tych moich też ulubionych bossów. I Allant, czyli największy, przepraszam za określenie, ale skurwysyn w historii gier serii Souls. Naprawdę. Wiecie dlaczego? Allant, ten typ jest w stanie nas złapać i, uwaga, wyssać nasz soul level. Jest w stanie zabrać wam punkty ze statystyk od jednego do nawet chyba czterech, pięciu jednym uderzeniem, czyli jest nas w stanie pozbawić kilku, yy, nawet nastu, tam dziesięciu tysięcy, zależy od poziomu naszego, yy, oczywiście dusz. Yy, I można tak zrobić, że załóżmy nam zabierze yy, punkt z siły, jesteśmy wojownikiem, załóżmy sobie, no i się okazuje, że ten punkt przeważył na tym, że nie możemy używać teraz broni. I automatycznie już mamy broń, którą możemy sobie wywalić, bo nie, nie umiemy się nią posługiwać, no i giniemy zazwyczaj w takiej sytuacji. I później dochodzi do tego, że tak naprawdę te dusze, które z Allanta dostaniemy, bo tam z niego chyba czterdzieści tysięcy aż jest, no to w sumie nawet te się dusze nie zwracają za te punkty, które on nam zabrał, więc trzeba na Allancie uważać, żeby mnie nie schwycił, a wydaje mi się, że w tej serii mnie raczej złapie wiele razy. To jest też taki merchant, taki sprzedawca, można sobie z nim pohandlować.
Souls. Souls. I trade fine goods for souls.
Ale naprawdę zaskoczyła mnie ta gra, że pozytywnie oczywiście, że tak dużo ludzi w to cały czas gra. Eee, tak, u niego możemy sobie za dużą cenę kupić te pierwsze trawy, ja mam ich mało, może sobie kupimy, tak kurde, bo i tak z tymi duszami nic nie zrobię. Wolę sobie wydać te tysiąc osiemset na tę trawę do leczenia i się nią posługiwać niż Half Moon Grassami, która mi się przyda na pewno na e, Flame Lurkera zdecydowanie bardziej niż na Armor Spidera. Dlaczego, dlaczego mówię o Flame Lurkerze? Bo po Armor Spiderze, czyli po tym bossie, na którego właśnie teraz zmierzam, mamy Flame Lurkera już, czyli tego bossa z tej trójcy takiej najbardziej epickich bossów z Demon's Souls. Teraz miałem fuksa, że tego kamienia nie dostałem, naprawdę wielkiego fuksa. I muszę częściej korzystać z magii, szczególnie z tych czarów, które dają mi protekta. To na Armor Spidera sobie na pewno wykorzystam to, bo to, to sprawdziłem, że to mi chyba daje odporność na ataki od ognia. Możemy sobie w sumie windę odpalić. Yy... I możemy nawet sobie do góry wjechać, po zabić takiego Fat Officiala jednego, takiego grubasa, który posługuje się właśnie też magią w pewnym stopniu. Myślę, że jak on się posługuje ogniem, to on na Soul Arrow będzie trochę bardziej wrażliwy. No strzel we mnie. Zobaczcie. Widzicie?
O, to ładnie, ładnie ja sobie z nim pojadę. Zobaczcie. Raz, dwa i się chowam. Jeszcze raz. O kurde! No ja na strzał prawie schodzę. <laughs> To może być różnie. Sobie z nim nie pojadę za bardzo. Dobra, ściągnięty. I tam właśnie, uwaga, mamy... No co z niego wypadło? Trawa do leczenia, warto było. Tu mamy takich zbieraczy, to sobie nazwijmy, kamieni w tych kopalniach. To są demony strasznie, strasznie zapracowane, powiem wam. One nie są skupione już na swoim życiu, na swojej egzystencji, bo tego życia nie można nazwać, tylko są po prostu za, y, zaprogramowane jakby na zbieranie. Cały czas robią to, do czego zostały stworzone. Może tak to można, może tak to określę. E, słuchajcie, w ogóle chciałem miecz zmienić, bo ostatnio sobie... A nie, ja korzystam z tego Crested Falcona, dobra. E, obrażenia się skalują z Magiciem chyba, tak? Albo z inteligencją najprawdopodobniej, dlatego takie duże obrażenia mi wchodzą, bo trochę w te umiejętności sobie zainwestowałem. A, tu mam jeszcze skarb. Wiedziałem, że coś to jeszcze było, nie mogłem tylko skojarzyć gdzie. E, dobra, mogę się raz uleczyć. Tak, widzicie, mini, mini obrażenia, ale potem mogą przeważyć na naszym życiu. Nie, tu nie ma też co się spieszyć. W tej lokacji ja bym chciał grać wojownikiem, a grałem dwa razy. Mm, w seriach oczywiście, bo normalnie to gram, o Jezu, ile razy ja w Demon's Souls przyszedłem, ale nieważne. E, jakbym chciał grać wojownikiem, albo ktoś z was chce zagrać na przykład wojownikiem, to nigdy, nigdy nie zgincie. Starajcie się przynajmniej, bo wiem, że na to za dużego wpływu czasami nie ma, ale postarajcie się chociaż, żeby nie umrzeć y, jako człowiek w tej lokacji. Dlaczego? Stracicie, stracicie tendencję świata mm, i zablokujecie sobie możliwość zdobycia chyba najlepszego miecza w tej grze, jeśli chodzi o obrażenia, tak mi się wydaje. To jest Dragon Bone Smasher, czyli miecz zrobiony z kości smoka, który po prostu miażdży wszystkich przeciwników równo. Wymaga chyba trzydzieści albo czterdzieści siły, ale jest naprawdę niesamowicie wielkim mieczem i jest naprawdę super. E, zobaczcie, Shrine of Storms, ostatnio tam byliśmy, już tak się nie świeci, jest takie szare trochę, dlatego że tam właśnie ostatnio zginąłem. E, w formie człowieka właśnie. I taki to właśnie wpływ ma ginięcie w światach na tendencję. Dlatego jakbym tutaj zginął jako człowiek, to w sumie bym z tym mieczem się mógł pożegnać. Czy nie wiem w sumie, chyba raz można zginąć jako człowiek. Może tak, nie pamiętam w sumie dokładnie jak to jest. Podoba mi się ten miecz, dziękuję bardzo wam za radę, bo kurde jest niezły. Po wyprawie tutaj w tej kopalni, jak już zakończymy tą ekspedycję, że tak to sobie określimy, to będę mógł sobie na pewno ulepszyć ten miecz, bo tutaj występują właśnie w licznych ilościach, jeśli można tak powiedzieć, surowce właśnie, które są konieczne do ulep- które są potrzebne do ulepszeń naszej broni. Teraz przed nami bardzo ciężki moment. Tam jest taka zasadzka, widzicie te dzbany? Bullshit! Tam za nimi jest y, mag, ten taki fat official. On idzie do mnie? Czy koło mnie? Lol.
Już mnie zgubił z pola widzenia, tak? Stracił mnie z pola widzenia, już nie wie, gdzie jestem, dobra. Skrócimy jego męki. Eee, no i tam jest taki mag właśnie, ten co do nas ogniem pruł na początku i on będzie tam, jak się podejdziemy za blisko, no to on strzeli w te dzbany, rozwali je wszystkie i wtedy zza dzbanów wyskoczy na nas wataha wilków, a tego bym na razie przynajmniej nie chciał. O, zobaczcie, to jest taki yy, rarytas, ten gościu z workiem, on zawsze zostawia praktycznie dużo materiałów, zobaczcie, pełno. Yy, I oni się nie spawnują niestety w tej lokacji. To są takie wyjątkowe stwory. O, zobaczcie, tam już jest, zaraz mnie zobaczy pewnie. I on się po prostu nie spawnuje niestety, więc jeśli jednego zabijemy, to lepiej podnieście sobie te materiały. Jak zapomnicie, to pewnie już ich nie, nie odzyskacie nigdy. Więc też nie ma co myśleć o tym, że sobie tutaj fajnie pofarmicie takie materiały, bo właśnie twórcy pomyśleli i zrobili tak, że oni są yy, nie do zespawnowania, po prostu się nie respią. Dobra, a teraz już te wszystkich wymordowałem, więc możemy sobie tutaj teraz rzucić na te wilki. Dobra, na jeden strzał już schodzą. Ten miecz mi się całkiem podoba. Oczywiście trochę progres już moja postać poczyniła, bo uczyniła moja postać, więc miecz i ekwipunek też powinien się do tego y, proporcjonalnie dostosować. Ja bym chciał tutaj sobie użyć oczywiście Soul Arrow! Dupa, dupa! Proszę pana. O kurde, ale jestem głupi. Wiecie co jest najgorsze? Że tam, jak jest to przejście obok mnie, to tam jest typ z kilofem i on się na mnie czai. On wie, że ja tu jestem. Nie, nie, nie. Ja tu nie będę czekał, bo on mi zaraz tym kilofem by przypierdzielił w potylicę i mnie zmiażdżył. Strzel sobie. Dobra. O kurde, <laughs> ale skastowałem ten czar. To jest całkiem niezłe. Fajnie się gra tym magiem. Jak jeszcze lepsze czary zdobędę, to już w ogóle będzie sympatycznie i miło, fajnie. Zabiłem go? Nie, przeżył. O, chciałem z wyskoku zaatakować, no dobra. On tam w ogóle stoi w rogu i jeśli byście wyszli nieuważnie, to by was zzięł tym kilofem w łeb od tyłu, to można się nieźle przestraszyć. Wiem coś o tym. Eee, dobra. To był na pewno ten? Tak, to był na pewno ten. Tutaj w ogóle będzie jeszcze jeden zaraz z prawej strony. Zobaczcie. O właśnie. Przymulił, bo on powinien wyskoczyć na mnie z kilofem i nie dźgnąć nim. O Boże, jak ja życie tracę, to jest jakiś, jakiś szok. Są jajca jakieś normalnie. Dobra, strzelę go.
W sumie mogę ogień używać, bo tak muszę dwa razy trafić, to tracę więcej many niż ogień, bo ten mi zżeram po pięć, a ogień po dziewięć. No to jeden więcej many tracę na te dwa strzały. No dobra, to nie jest jakaś, jakaś taka duża różnica, ale mógłbym z ognia go ich traktować, bo kurczę bym... A tu myślałem, że będzie jeszcze jeden. Yy, wtedy bym chociaż ich sprzątnął jednym strzałem, to może mi czasami nawet życie uratować. Będę szybciej mógł się poruszać. Dobra, uleczmy się, bo za chwilę będziemy mieli sporą grupkę ich. Znowu. Zobaczcie, jak ja długo nie grałem, a te lokacje wszystkie pamiętam. Tak się to tyle razy w to grałem po prostu, że te lokacje już jak przejść, to ja już automatycznie przechodzę. Już wiem, gdzie kto jest. Jest kilka lokacji, których nie pamiętam, to fakt, ale większość pamiętam. Nie będę chyba ryzykować tego przejścia. Tak mi się wydaje, może spróbujemy. Ten most się zapada, dlatego lepiej iść. I tak przejść to szybko. Do góry, no kurde, głupia. Ale akurat spadłem na dźwignię. <laughs> Akurat spadłem na dźwignię. No dobra, to sobie możemy tutaj ją odpalić. I zobaczmy, co zrobiłem właśnie w tym momencie. Tu na prawo od tego Fast Officiala, który właśnie jest po lewej stronie na tym mostku, na tym podejście w sumie, mieliśmy właśnie taką bramę. Ja tam specjalnie nie szedłem, bo wiedziałem, że ona jest zamknięta i że trzeba to odpalić. Ale chciałem najpierw go zabić, bo tam był skarb. Jeszcze wrócimy do niego. Spróbuję go z dołu zabić i później sobie spokojnie tam przejdę. Bo ja nie pamiętam dokładnie, gdzie ten most się zarywał, dlatego kurczę, chciałem przejść po cichu do niego i go wtedy dopiero pokonać, a nie walczyć z nim na tym moście, bo tam nawet nie ma jak tych uników robić. Zobaczcie, jacy oni są zamuleni. Morduje, zwłoki leżą, tam gdzie on zbiera, to on wiecie, przesuń się! Ja tutaj muszę zbierać. O kurde. Przekuję cię, bo animacja mnie w końcu ratuje. I teraz się uleczę. Też wiem, że skoro ty mnie widzisz, to ja ciebie też widzę, a to się równa temu, że ja mogę ciebie też zranić. Muszę cię namierzyć najpierw. No. Mogę cię namierzyć? Nie no, bez jaj, naprawdę nie mogę. Mogę. O mój Boże. Już mnie zaraz zabije. Ale dobra, chociaż go namierzy... O Jezu. Ty, a czy ja mam go tak trafić przez to? Nie, już myślałem. Namierz mi go. No Teora, namierzaj go. To w ogóle Teora to jak imię dla psa jakiegoś wymyśliłem dla niej. No. No nie możesz go namierzyć, naprawdę. O mój Boże, dobra. Olejmy go. Znaczy takiego zasięgu w swojej magii nie będzie miał, żeby do mnie tutaj strzelać, tak mi się wydaje. No właśnie. Łukiem bym mógł go tutaj rozpierdzielić, ale pewnie tak nie mogę go używać. Więc sobie daruję. Zaraz do niego tam pójdę. Się jeszcze policzymy. O, dwa strzały normalnie.
Ten miecz jest nawet lepszy niż ten longsword, co zawsze używałem wojownikiem, bo tam musiałem dźgać. Autentycznie musiałem ten cios taki wyprowadzać, żeby dźgnąć. A tak bije jak chcę i jedno, te dwa trafienia. I na to samo wychodzi, naprawdę. Ten miecz jest dużo lepszy. Na razie same plusy są z gry tym magiem, tylko jedynie problem jest, że dostaję dużo obrażenia i mam przy okazji jeszcze bardzo mało życia, więc jestem papierkiem. Naprawdę strasznie łatwo jest mnie zabić. I to mi się nie podoba do końca, ale kurde, zobaczymy. Okej, tu jest czyściutko, tu jest jeszcze tych dwóch, zaraz sobie skoczymy na dół i będziemy mogli pójść do tego grubasa u góry. Ty się zbugowałeś jakoś? Się pytam, bo nie wiem, bo oni czasami się nie bugują, tylko są tacy przymuleni, <laughs> że naprawdę nie wiedzą, gdzie iść dalej. E, Okej, jest świetnie. Teraz musimy sobie przebiec jeszcze raz bardzo szybko i błyskawicznym tempie to samo, co tutaj już mieliśmy, tylko że jest czysto oczywiście. I pójdziemy sobie jeszcze raz do tego maga, się z nim rozliczymy. Plus jest taki, że mnie na jeden strzał przynajmniej nie jest w stanie zabić. To jest, to jest taki plus. Mam mały margines błędu, ale mam chociaż. Może go zabiję nie na tym moście, tylko zobaczę, czy go mogę dosięgnąć tutaj. Przy okazji duszę sobie podniosę, super. To jest ten pierścień fajny, on chyba nawet nie wie, gdzie ja jestem teraz. Zobaczcie. Aha, teraz już wie. No a ja jak nie mogłem, tak nie mogę go namierzyć, ale dobra. Lepiej tutaj walczyć niż tam, zdecydowanie. Giń! No i pięknie. I zobaczymy sobie, po co ja... O kurde, walnąłem w tutaj stół. E, zobaczymy, po co tak naprawdę tutaj się zmagałem i męczyłem, po co, o co ja tutaj walczyłem, tego, żebym z tego mostu zaraz nie spadł. Zobaczymy, co tam jest za skarb, bo w sumie nie pamiętam. Wiem, że na pewno trawa sama w sobie z niego będzie, więc to jest i tak już plusik. Nawet dla tej trawy samej by było warto tutaj przyjść. Full Moon Grass, superancko. A tu co jest? <sighs> Nawet tego nie skomentuję akurat. <laughs> Więcej dusz chyba z niego dostałem niż z tego, co tam jest. Tam chyba czterysta, a z niego pięćset ileś, nie? Dobra, lecimy normalnie. Sprintem, oczywiście. I tutaj właśnie jest ta brama, którą sobie otworzyliśmy. Czekajcie, tylko zerknę przed przejściem przez foga, ile już się ten odcinek nagrywa, bo wiecie, ja muszę naprawdę skrupulatnie pilnować czasu akurat w tej serii. Dobra, jeszcze dziesięć minutek, ok, aktualnie. To akurat będzie dwudziesta pierwsza zero zero, super. O, wbijamy. Tu już nam dochodzi nowy rodzaj przeciwników, czyli takie jaszczurki ogniste. A, super, jeden strzał idealnie, dobrze, że nie dwa. Więc nie będzie żadnego problemu, jeśli chodzi o eliminację tych gadów. E, później jeszcze nam dojdą psiaki, takie jak w Blighttown w Dark Souls, jeśli pamiętacie. E, tam były takie psiaki właśnie ogniste, to tutaj jest tak naprawdę ich odpowiednik. To jest, znaczy odwrotnie, Dark Souls to jest odpowiednik tych tutaj potworów z tej, z tej części gry oczywiście. Bo Demon's Souls było e, pierwsze. Dobra, tutaj kolejne jakieś dusze. Że tutaj zaraz będziemy mieli taki fajny motyw. Yy, będziemy mieli takie wielkie jezioro lawy. Zobaczcie. No właśnie, nie wiem, co tutaj one pilnują, ale postaram się to zdobyć.
Nie na dół, tutaj. Te z dołu mi nie przyjdą. Tutaj jestem bezpieczny, jeśli chodzi o to na dole. Ja to mogę sobie tylko tak zabić dla po prostu doświadczenia. E, nie wiem, czy mogę to mieczem tutaj trafić. Widziałem kiedyś, że chyba toporem można, ale... Może nie? Nie wiem w sumie. Dobra. Idziemy dalej. Tutaj za chwilę będziemy mieli tych zbiera zbieraczy, tych górników, jak ja to ich nazywam. E, no, i zostaje właśnie jezioro lawy. Tędy będziemy musieli przejść do bossa. Jak tu przejdziemy, możecie zadać sobie pytanie. No tam dalej jest młyn. I tędy poleci woda i to wszystko ugasi i się zrobi przejście, znaczy się odblokuje przejście. Teraz jakbym tam wpadł, to oczywiście ginę natychmiastowo. Nagła śmierć. Zobaczę, czy ogniem będę na jeden strzał ich zabijać. O tak, to korzystam z ognia. No namierzaj! Dobra, pięknie. Wiecie co, zrobię sobie kalibrację, bo potem miałem takie problemy już z tym montowaniem tych filmów. Jestem na right message, dół, góra, dół. Dobra. To mi się, to mi się akurat przyda naprawdę bardzo. Wybaczcie za to. Eee, teraz tutaj sobie odblokujemy jeszcze skrót, w razie czego jakbym zginął, to żebym mógł się cofnąć. To jest największy ból, jeśli zginiemy właśnie w tym miejscu, bo tutaj tu tak naprawdę nie musimy nikogo z nich zabijać. O nie, te... <gasps> I bym właśnie poczuł ten ból, <laughs> jakby mnie zabili. Ci z młotami są agresywni, to są strażnicy tak zwani. Ale ci z tymi tutaj workami to są cieniasy takie. Eee, dobra. O Jezu, zobaczcie, ile tego miał przy sobie. Tutaj nie wiem, czy za chwilę mi się miejsce nie skończy w ekwipunku. dwadzieścia jeszcze mogę podnieść jednostek wagi, dobra. Tu mamy skarb, zaraz sobie skrót odblokujemy. Skrót yy, jest właśnie tam, gdzie mieliśmy tego sprzedawcę na samym początku, to za nim właśnie była taka budowla, jeśli zwróciliście uwagę. Ja o tym nie mówiłem celowo, żeby byście teraz mieli takie zdziwienie, <laughs> jeśli nie graliście w Demon's Souls. Tu właśnie mamy windę taką automatyczną. I możemy sobie teraz na przykład zjechać na dół, wrócić do Nexusa, zainwestować, naprawić coś, jeśli macie potrzebę, lub jeśli zginiemy, to tutaj wrócimy. I na dole mamy jeszcze kowala, do którego sobie zjadę, żeby naprawić sobie, znaczy naprawić i przy okazji spra- sprawdzić, czy mogę ulepszyć na przykład mój miecz. I tutaj mamy skarb, którego nigdy nie podniosłem, chyba w żadnej serii, a chciałem zawsze. I nie pamiętałem, co tu jest. Jedzie. Winda. Jedzie, jedzie, jedzie. Dobra, schodzimy. No tak, zjemy sobie może jedną tą trawę. W sumie u tego kupca jeszcze jak będziemy wracać, mogę sobie coś zakupić, jeszcze jakąś trawę do leczenia, bo w sumie mi się przyda, bo niedługo na bossa już pójdziemy. Teraz już mamy bardzo krótką drogę do niego. Mm, tu jest pracownia kowala, no właśnie.
Hmm.
To jest Blacksmith Ed.
I haven't seen you around these parts
A tamten w Nexusie to jest Baldwin.
What does it matter? You need a blacksmith, show me some coin. If not, head straight for the door.
Jaką monetę, jak ty duszę chcesz przecież. Powiedz od razu, o co chodzi. Upgrade. Yy, czego ja potrzebuję? Shard of Dark Moonstone. Jezus Maria, skąd ja mogę to zdobyć? Nawet nie wiem. Ale chciałem to sobie ulepszyć naprawdę. Dark Moonstone, sobie aż wygoogluję to później. No to dupa, niestety nie ulepszę sobie tego. Choć naprawmy nasz ekwipunek. Trochę się zawiodłem, bo myślałem, że normalne jakimiś hardstone'ami będę mógł pakować ten miecz. A tu jednak taka lipa, że niestety muszę do magicznych mieć jakieś odpowiednie kamienie, o dziwo. Yy, dobra, lecimy teraz w takim razie tutaj jeszcze po skarb.
All done?
Zaraz polecimy sobie do góry, yy, do tego sprzedawcy, kupić sobie trawę jeszcze. I będziemy się kierować na bossa. Tu jest nasz przystanek, ktoś tutaj zginął. Nie wiem, w jaki sposób tutaj można zginąć, ty. Czekajcie, aż sobie zobaczymy. A nie mogę tego aktywować, okej. Dziwne. Tak, chcę zrobić deal. Yy, daj mi tą trawę. Wiem, że to się nie opłaca tego kupować, nie musicie mi nawet o tym pisać, ale ja to kupuję, bo... Bo mogę, bo mam dużo dusz i nie wiem, co z nimi zrobić w sumie. Nie, bo wiecie, bo ja bym sobie nie dał rady później na tym Armor Spiderze, mając tam dwadzieścia... Nie, dobra, może bym dał radę, ale nie chcę ich marnować, bo potem na Flame Lurkerze bym sobie nie dał rady, a mi się farmić za bardzo nie chce. Jeszcze ani razu w tej serii nie farmiłem niczego. Jak będę farmić, to wam to najprawdopodobniej pokażę taki, wiecie, taki ucinek chociaż tego, jak farmię, żebyście mieli jakieś pojęcie, jak to tam ja farmię. Dla osób może, które będą korzystały z tej serii jako, dla, jako z poradnika, więc to dla nich, dla tych osób może się naprawdę bardzo przydać. Tu jest koleś. Właśnie. Zobaczcie, im dalej e, w te kopalnie brniemy, tym więcej musimy zadać obrażeń, żeby zabić takiego przeciwnika, bo tym silniejsi są przeciwnicy, im dalej idziemy po prostu. O, coś z niego wypadło. Shard of Spider Stone. Ja potrzebuję Dark Moon, tak? Stone, tak? Czy jakoś tak? Czy tam Dragon Stone? Dobra, później sobie zobaczę w filmie, to wygoogluję to. Ale jeśli bym zapomniał, to możecie mi tak e, profilaktycznie, żeby mi przypomnieć, e, skąd mogę zdobyć te kamienie do ulepszenia, ok? Jeśli możecie. Bo ja mogę o tym zapomnieć, ale postaram się nie zrobić tego. Postaram się nie zapomnieć oczywiście. Mm, superancko, fajnie, fajnie. I co teraz? O Boże, mamy teraz ten moment. Eee, nienawidzę tego. Czy co tam jest na dole? Jak spadnę, to będę musiał się wrócić. W sumie za dużo nie miałem.
O, właśnie, właśnie. To jest dużo skarbów. Warto tutaj sobie właśnie przejść. Zobaczcie. Trzy ciała aż. O, no i co? I teraz zeskakujemy sobie tutaj na dół. I lecimy na nowo. E, słuchajcie, tak teraz patrzę. To wydaje mi się, że najlepiej jakbym właśnie zakończył zaraz odcinek, bo teraz jest spokój, nie ma żadnej akcji większej przynajmniej. E, zaraz będzie też te trzydzieści minut, więc ja myślę, że się w tym miejscu z wami pożegnam. Tak bardziej luźnie prowadzę teraz tą serię, zauważyłem. Po prostu kończę tak, wiecie, nie że po jakimś bossie czy coś. To jest trochę przez ten dyktafon, też przez tą kartę S D, muszę sobie ją skombinować jakąś lepszą. Jezu, po stole im wbiegam. Myślę, jak zablokował, to był fail, nie? <laughs> Ostry na koniec odcinka utknął i nie wyszedł stąd nigdy. Znaczy jest ten pierścień do powrotu. No, tak więc ja tutaj zakończę ten odcinek. Tam mam jeszcze jaszczurkę, ona mi w następnym odcinku pewnie ucieknie. <laughs> Więc mam nadzieję, że ten wam się spodobał. Może spróbuję tę jaszczurkę tylko zabić ogniem. No, ja nie mam pytań, jak to się dzieje, że ja nie trafiam w nią. Dobra, to ja ją tak zabiję sobie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zachęcam do oceny, do komentowania, do subskrybowania i do usłyszenia, do zobaczenia w następnym odcinku. Zobacz, jakie oni mają głazy. Właśnie, tamtędy nie będę chciał iść. Pójdziemy sobie tym tutaj skrótem w następnym odcinku, więc ja się z wami żegnam, zapraszam do innych serii i do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się, na razie. Cześć!